Witajcie w naszej kolejnej rozmowie. Dzisiaj zabieramy Was w podróż do świata zwierząt, ale nie tych dzikich, wiecie, z dalekich krajów, raczej tych całkiem bliskich.
Mhm.
Tych, które żyją obok nas i od których, no, bardzo wiele zależy. Mówimy o zwierzętach gospodarskich.
Dokładnie.
Zastanowimy się, jakie gatunki hodujemy, po co to robimy, no i gdzie na świecie jest ich najwięcej. Trochę jakbyśmy, nie wiem, rozkładali taką wielką, żywą mapę świata.
Tak, to dobre porównanie. Warto wiedzieć, że człowiek przez tysiąclecia nauczył się wykorzystywać, powiedzmy, około 30 różnych gatunków zwierząt.
Aż 30.
Mniej więcej, no właśnie dla swoich potrzeb. Dostarczają nam jedzenia, mam na myśli mięso, mleko, jajka, ale też innych rzeczy, wełna, skóry.
Siła do pracy też, prawda?
Oczywiście czasem polegamy też na ich sile, konie, wielbłądy w niektórych rejonach. Dziś skupimy się na tych, no, najważniejszych, najbardziej popularnych.
Często słyszy się, wiesz, w tym kontekście dwa słowa: chów i hodowla. Brzmią podobnie. Ale czy to jest to samo? Czy jest tu jakiś, no, haczyk?
O, to jest bardzo dobre pytanie, bo te terminy, no, często się mylą, a jest między nimi taka subtelna, ale ważna różnica.
Mhm.
Wyobraźmy sobie rolnika. Chów to jest takie, wiesz, ogólne słowo. Obejmuje wszystko, co ten rolnik robi, żeby utrzymać zwierzęta. Żeby były zdrowe, najedzone.
Czyli karmienie, dbanie o czystość?
Tak, pielęgnacja, leczenie, jeśli trzeba. A celem tego chowu jest po prostu uzyskanie produktów. Mleka od krowy, jajek od kur, mięsa.
Okej. A hodowla?
A hodowla, no właśnie, jest bardziej specjalistyczna. Tu chodzi o selekcję, o wybieranie najlepszych zwierząt, tych najzdrowszych, dających najwięcej mleka, najlepszą wełnę.
Rozumiem, żeby kolejne pokolenia były jeszcze lepsze.
Dokładnie, chodzi o ulepszanie rasy. Trochę jakby wybierać najlepsze nasiona do siewu. My dzisiaj będziemy mówić głównie o chowie, czyli tej codziennej opiece i wykorzystaniu zwierząt.
Dobra, teraz łapię. Chów to codzienna praca i produkcja, a hodowla to takie ulepszanie. No dobrze, to idźmy dalej. Czym są te zwierzęta gospodarskie i które z nich są, no, najważniejsze na świecie?
Najprościej mówiąc, to te zwierzęta, które człowiek kiedyś, dawno temu oswoił, udomowił i trzyma je do dzisiaj dla konkretnych korzyści, głównie ekonomicznych.
Mhm.
W materiałach, które przeglądaliśmy, jest taka tabela na stronie 114. Tam widać te kluczowe przykłady. Chyba najważniejsze jest bydło domowe, no krowy.
Bez nich chyba ciężko sobie wyobrazić naszą kuchnię.
Racja.
Dają mięso, czyli wołowinę, no i oczywiście mleko, a z mleka sery, jogurty, masło. Do tego jeszcze skóry, na buty, na meble.
A zaraz obok pewnie owce.
Tak, owce też są bardzo ważne. Mamy od nich mięso, baraninę, mleko też, często na takie regionalne sery. No i oczywiście wełna. Bez wełny zimą byłoby nam naprawdę zimno.
Wspomniałaś też o sile pociągowej. Kiedyś to było chyba kluczowe.
Tak, dzisiaj może trochę mniej, ale nadal konie są wykorzystywane. Szczególnie w niektórych regionach, a historycznie no to były podstawą rolnictwa i transportu.
Aha.
Podobnie wielbłądy, na pustyniach to wciąż niezastąpiony transport, no i nie można zapomnieć o trzodzie chlewnej.
Czyli świnie.
Tak, świnie. To przede wszystkim źródło mięsa wieprzowiny.
I tłuszczu.
No i zostaje nam jeszcze drób.
Kury, kaczki, gęsi.
Dokładnie. Kury, kaczki, gęsi, indyki. Hodujemy je głównie dla mięsa i jajek, ale też dla pierza, do poduszek, kurtek.
Czyli właściwie każda grupa ma swoją taką, no, specjalizację. A jak mówimy o liczbie tych zwierząt w danym kraju czy regionie, jest na to jakieś specjalne słowo?
Tak. Używamy terminu pogłowie.
Pogłowie.
To po prostu całkowita liczba zwierząt danego gatunku, na przykład pogłowie bydła albo pogłowie owiec, na określonym terenie w kraju, województwie.
Czyli jak słyszymy, że wzrosło pogłowie bydła, to znaczy, że jest więcej krów.
Dokładnie tak. To taki, powiedzmy, zwierzęcy odpowiednik liczby ludności.
Okej. A te zwierzęta można trzymać w bardzo różnych warunkach, prawda? Słyszałem o dwóch głównych sposobach. Chów intensywny i ekstensywny. Brzmią tak trochę technicznie. Możesz wyjaśnić różnicę? Tak bardziej obrazowo.
Jasne, postaram się. To są takie dwa główne modele, trochę jak dwa różne style życia dla tych zwierząt, można powiedzieć.
Mhm.
Chów ekstensywny jest bliższy naturze. Wyobraźmy sobie wielkie zielone pastwiska. Gdzieś w Argentynie albo w Bieszczadach u nas.
Widzę to.
Stada krów mięsnych albo owiec swobodnie się tam pasą przez większość roku. Korzystają z tego, co da natura, człowiek mniej ingeruje, nie buduje jakichś wielkich, skomplikowanych budynków.
Czyli mniej technologii, więcej przestrzeni.
Właśnie. Taki sposób jest popularny tam, gdzie jest dużo miejsca, na stepach, sawannach, w górach. Albo tam, gdzie warunki, klimat czy gleba, no, nie pozwalają na bardziej wydajną produkcję.
A wydajność jest niższa.
Z jednego zwierzęcia może tak, uzyskuje się mniej produktu. Ale za to koszty też są często niższe, bo głównym kosztem jest ziemia i trawa.
Mhm. Rozumiem. A ten intensywny? Domyślam się, że to przeciwieństwo.
Dokładnie. Chów intensywny przypomina bardziej, no, fabrykę.
Nastawioną na maksymalną wydajność.
Aha.
Celem jest uzyskać jak najwięcej mięsa, mleka czy jajek, zużywając przy tym jak najmniej miejsca i w jak najkrótszym czasie.
Czyli zwierzęta są trzymane w budynkach.
Tak, najczęściej drób i świnie, ale też krowy mleczne. Trzymane są w specjalnych budynkach, wielkich kurnikach, chlewniach, oborach. Mają ściśle kontrolowane warunki: temperaturę, światło, wilgotność.
I specjalna pasza.
Tak, dostają specjalnie skomponowaną paszę, żeby jak najszybciej rosły albo dawały dużo mleka. To wymaga dużych nakładów finansowych na budynki, sprzęt, paszę, leki. Ale pozwala produkować żywność na masową skalę, co jest ważne przy rosnącej liczbie ludzi na świecie.
Rozumiem. Czyli to trochę jak wybór między takim małym, lokalnym warsztatem a dużą fabryką. Oba produkują, ale inaczej i na inną skalę.
O, świetne porównanie. I warto dodać, że to, który model dominuje w danym regionie, zależy od wielu rzeczy. Od klimatu, czy jest dość deszczu dla pastwisk, od dostępności wody, paszy, od poziomu rozwoju gospodarczego, biedniejsze kraje częściej stosują chów ekstensywny.
A kultura i religia też mają znaczenie.
Oczywiście, o tym jeszcze powiemy. To też bardzo ważny czynnik.
Dobrze. Skoro wiemy już, jak się hoduje zwierzęta, to spójrzmy na tę naszą żywą mapę. Gdzie jest najwięcej tych najważniejszych gatunków? Może zacznijmy od krów, czyli od bydła.
Bydło to prawdziwy gigant. Jest ich na świecie około 1,5 miliarda.
1,5 miliarda. Niewiarygodne.
Hoduje się je praktycznie wszędzie. Mamy mapę na stronie 116, która pokazuje główne obszary. Widać tam wyraźnie, że na przykład w Ameryce Północnej, na wielkich równinach w USA i w Ameryce Południowej.
Argentyna, Brazylia.
Tak, na Pampie w Argentynie czy w Brazylii, tam dominuje chów nastawiony na mięso, często właśnie ten ekstensywny, na ogromnych pastwiskach.
A w Europie? Gdzie jest gęściej?
No właśnie, w Europie, gdzie ludzi jest więcej, a ziemi mniej, częściej spotkamy chów intensywny, skupiony i na mleku, i na mięsie.
A jak to jest w Azji? Wspomniałaś o Indiach. Tam krowy mają chyba specjalny status. Jak to wpływa na hodowlę?
To prawda. W Indiach, gdzie dominuje hinduizm, krowy są uważane za święte.
Święte.
Tak, i to fundamentalnie zmienia podejście. Nie hoduje się ich na mięso, nie wolno ich zabijać. Mimo to są bardzo ważne gospodarczo.
Jako siła pociągowa?
Tak, przy pracy w polu, w transporcie, no i oczywiście dla mleka. I co ciekawe, mimo że nie są źródłem wołowiny, Indie mają drugie największe pogłowie bydła na świecie.
Naprawdę? Kto jest pierwszy?
Wykres kołowy na stronie 116 pokazuje, że liderem jest Brazylia. Mają około 14,4% światowego pogłowia. A tuż za nią właśnie Indie 12,4%. Dopiero potem są Stany Zjednoczone, Chiny czy Etiopia.
Niesamowite.
W materiałach jest też takie fajne zdjęcie bydła ze Szkocji. Te włochate krowy, Highland. Wyglądają trochę jak mamuty.
<laughs> Rzeczywiście, robią wrażenie. To jest świetny przykład, jak człowiek dopasował zwierzęta do środowiska. Rasa Highland jest idealnie przystosowana do trudnych warunków szkockich wyżyn.
Zimno, wiatr, wilgoć.
Dokładnie. Ich długa, gęsta sierść to taki naturalny płaszcz. Są niesamowicie wytrzymałe. Potrafią znaleźć jedzenie tam, gdzie inne rasy by sobie, no, nie poradziły. A przy tym dają cenione chude mięso.
To pokazuje, że krowa to nie tylko ta łaciata z reklamy.
Oczywiście, że nie. Jest ogromna różnorodność ras, każda przystosowana do czegoś innego.
Fascynujące. Przejdźmy teraz do świń, czyli trzoda chlewna. Gdzie jest ich królestwo?
Jeśli chodzi o świnie, no to ich chów jest kluczowy, bo wieprzowina to jedno z najpopularniejszych mięs w wielu częściach świata.
Mhm.
Świnie mają tę przewagę nad bydłem, że nie potrzebują aż tak wielkich pastwisk. Dlatego często hoduje się je intensywnie, w chlewniach.
A gdzie najczęściej?
Często blisko dużych miast, bo tam jest łatwy dostęp do konsumentów, albo w rejonach, gdzie uprawia się dużo roślin paszowych. Ziemniaków, buraków, zbóż. Czymś trzeba je karmić.
A kto jest globalnym liderem? Czy tu też mamy jakiegoś giganta, jak przy bydle Brazylia?
Oj, tak. Tu lider jest jeden i to absolutnie bezdyskusyjny. Chiny.
Chiny.
Tak. Wykres na stronie 116 jest tu bardzo wymowny. Na Chiny przypada aż 45,1% światowego pogłowia trzody chlewnej.
Prawie połowa.
Prawie połowa wszystkich świń na ziemi, trudno to sobie nawet wyobrazić. Oczywiście wiąże się to z ogromną populacją Chin i ich kuchnią, tam wieprzowina jest niezwykle ważna.
A kto jest dalej?
Daleko, daleko za Chinami są Stany Zjednoczone, około 7,6%, potem Brazylia, Hiszpania, Niemcy.
I tu pewnie znowu wchodzi kultura i religia.
Dokładnie. W krajach muzułmańskich i w Izraelu, gdzie religia zabrania jedzenie wieprzowiny, no to chów świń jest praktycznie nieobecny. To też bardzo mocno kształtuje tę globalną mapę.
Prawie połowa światowych świn w Chinach to naprawdę robi wrażenie. A co z owcami? Mnie się kojarzą głównie z górami, halami, no i ciepłymi swetrami. Słusznie?
Jak najbardziej. Owce to takie prawdziwe specjalistki od trudnych warunków. Są bardzo odporne, potrafią żyć i znaleźć coś do jedzenia tam, gdzie inne zwierzęta by nie dały rady.
Na przykład gdzie?
Na suchych terenach, na stromych górskich zboczach, na ubogich pastwiskach. Dlatego właśnie najwięcej jest ich w rejonach śródziemnomorskich, w Azji Środkowej, na Bliskim Wschodzie, no i oczywiście w górach na całym świecie.
A co nam dają?
Mięso, wełnę?
Tak, mięso, baraninę i jagnięcinę, wełnę i tu Australia jest potęgą, zaraz o tym powiemy, no i mleko, z którego robi się pyszne sery, feta w Grecji i oscypek u nas w Tatrach.
A ich chów jest raczej ekstensywny.
Przeważnie tak, oparty na wypasie. A jeśli spojrzymy na liczby, na wykres na stronie 117, to zobaczymy, że i tu Chiny są na pierwszym miejscu pod względem pogłowia. Mają ponad 13%.
Znowu Chiny.
Tak, ale tuż za nimi jest Australia, około 6%. Australia może nie ma najwięcej owiec, ale jest absolutnym liderem, jeśli chodzi o produkcję wysokiej jakości wełny. Zwłaszcza od owiec rasy Merynos.
Merynosy, słyszałem, to ta najlepsza wełna.
Uważana za jedną z najlepszych, tak. Bardzo delikatna i ciepła. Dalej na liście pogłowia mamy Indie i kraje afrykańskie, jak Nigeria czy Sudan.
Został nam jeszcze drób. Kurczaki, kaczki, indyki. Mam wrażenie, że one są naprawdę wszędzie. Czy to tylko wrażenie?
Nie, nie, to nie jest tylko wrażenie. Chów drobiu, głównie kur na mięso i jajka, ale też indyków, gęsi, kaczek, przeżywa w ostatnich dekadach no niesamowity boom. Na całym świecie.
Dlaczego? Są takie popularne?
Bo potrzebujemy coraz więcej białka zwierzęcego, a drób jest stosunkowo tani i szybki w produkcji. Ptaki szybko rosną, nie wymagają tyle miejsca co krowy, a przelicznik paszy na kilogram mięsa czy liczbę jaj jest bardzo korzystny. To sprawia, że produkcja jest po prostu wydajna.
I tu pewnie dominuje ten model intensywny. Te wielkie fermy.
Zdecydowanie. Zdecydowana większość kurczaków i jajek, które kupujemy w sklepach, pochodzi właśnie z takich dużych, przemysłowych ferm.
Jak to wygląda?
Ptaki trzyma się tam w kontrolowanych warunkach, często w klatkach, chociaż na szczęście rośnie też świadomość i popularność alternatywnych systemów, jak chów ściółkowy czy wolnowybiegowy.
A gdzie jest najwięcej drobiu? Zgaduję, że znowu Azja?
Dobrze zgadujesz. Ponownie Azja i ponownie Chiny na czele, prawie 30% światowego pogłowia.
Imponujące.
Ale tuż za nimi, z podobnym udziałem około 9%, są Indonezja i Stany Zjednoczone. Ważnymi graczami są też Brazylia i Iran.
Mamy więc bydło, świnie, owce, drób, ale w tych materiałach, które przeglądaliśmy, jest jeszcze jeden, no dość zaskakujący przykład. Jedwabnik morwowy. To przecież owad. Czy owady też mogą być zwierzętami gospodarskimi?
Jak najbardziej. To pokazuje, jak szerokie jest to pojęcie. Jedwabnik morwowy to motyl, a właściwie jego gąsienica.
I człowiek hoduje go od tysięcy lat.
Po co?
Dla jedwabiu. Dokładnie. W jednym bardzo konkretnym celu, żeby uzyskać naturalny jedwab. Proces jest fascynujący. Gąsienice jedzą tylko liście morwy, a potem, kiedy się przepoczwarzają, budują kokon z jednej bardzo, bardzo długiej, czasem nawet 1,5-kilometrowej, ale cieniutkiej nici.
Jak długiej.
Ludzie, prawdopodobnie w Chinach, już 3,5 tysiąca lat przed naszą erą, odkryli, jak tę nić delikatnie odwinąć i utkać z niej niezwykle cenny, błyszczący materiał.
I to była tajemnica.
Przez wieki sposób produkcji jedwabiu był najpilniejszą tajemnicą Chin. Dziś Chiny nadal są największym producentem jedwabiu. To dowód na pomysłowość człowieka w wykorzystywaniu natury, nawet tej najmniejszej.
Od potężnych krów po takie maleńkie gąsienice. Naprawdę niesamowita rozpiętość. To była bardzo ciekawa rozmowa o zwierzętach, które żyją tak blisko nas. Może na koniec zbierzmy to w taką pigułkę. Najważniejsze informacje do zapamiętania. Może nawet przed jakimś sprawdzianem.
Jasne. Zróbmy takie krótkie podsumowanie. W punktach będzie chyba najłatwiej.
Super.
Po pierwsze, chów zwierząt to świadoma działalność człowieka, opieka nad zwierzętami, żeby uzyskać od nich produkty – mięso, mleko, jaja, wełnę, skóry, albo wykorzystać ich pracę.
Okej.
Po drugie, najważniejsze zwierzęta gospodarskie na świecie to bydło domowe, czyli krowy, trzoda chlewna, czyli świnie, owce oraz drób, kury, kaczki, gęsi, indyki.
Mhm.
Po trzecie, mamy dwa główne style chowu. Ekstensywny, bliższy naturze, na pastwiskach, na przykład owce, bydło mięsne, i intensywny, nastawiony na maksymalną produkcję w budynkach, na przykład drób, świnie.
Ekstensywny i intensywny. Zapamiętane.
Po czwarte, to, gdzie i jakie zwierzęta się chowa, zależy od wielu rzeczy. Klimatu, dostępności paszy, wody, bogactwa kraju, ale też od kultury i religii. Pamiętajmy o świętych krowach w Indiach czy zakazie wieprzowiny w islamie.
Racja, to ważne.
Po piąte, najwięcej bydła mają Brazylia i India. Chiny są liderem w chowie świń, owiec i drobiu, a Australia króluje w produkcji wełny.
Światowi liderzy.
I po szóste, na koniec. Człowiek wykorzystuje gospodarczo nie tylko ssaki i ptaki, ale nawet owady. Najlepszym przykładem jest właśnie jedwabnik morwowy i produkcja jedwabiu.
Świetnie zebrane. Dziękujemy.
Ta rozmowa naprawdę uświadamia, jak głęboko nasze życie, nasza gospodarka, a nawet tradycje są splecione ze światem zwierząt gospodarskich.
To prawda. I może na koniec zostawimy naszych słuchaczy z takim pytaniem do przemyślenia. Mówiliśmy o różnych modelach chowu, zwłaszcza o tym intensywnym. On pozwala wyprodukować dużo żywności, ale ma też swoją cenę. Dla środowiska, dla zasobów.
Mhm.
Jak myślicie, jak będzie wyglądać hodowla zwierząt w przyszłości? Czy znajdziemy sposoby, żeby była ona bardziej, no, zrównoważona, bardziej przyjazna dla planety, a jednocześnie nadal zdolna wykarmić rosnącą populację świata?
To jest naprawdę ważne pytanie.
Tak, to jedno z wielkich wyzwań, przed którymi stoimy. Warto się nad tym zastanowić.